Chciałbym może odpowiedzieć panu Klejnie, ponieważ raz na piśmie już odpowiadałem, a sprawa dotyczyła zamiany budynków między samorządem lokalnym w Lubawie a parafią katolicką świętego Jana Chrzciciela, świętego Michała w Lubawie. Chcę powiedzieć krótko, że długo z Radą decydowaliśmy się i rozmawialiśmy na temat tej zamiany. Chcę powiedzieć, że doszliśmy do wniosku, że zamiana jest korzystna dla jednej i drugiej strony. Chcę powiedzieć dalej, że zamiana została przeprowadzona zgodnie z prawem. Jest akt notarialny, jeżeli pan Klejna uważa i straszy mnie artykułem dwieście trzydzieści jeden K K, to proszę podać do prokuratora, a straszaka wobec mnie nie używać. Ani z parafii rzymskokatolickiej, ani z urzędu. Nie zostało to dokonane przestępstwo. I jeszcze raz mówię, że transakcja została przeprowadzona zgodnie z prawem. Dziękuję.
Pani mecenas, proszę bardzo.
Ja chciałabym może tutaj jeszcze uzupełnić wypowiedź pana burmistrza. Więc tu sugestia z pytania, z pytania czy stwierdzenia pana Klejny dotycząca zwrotu bonifikaty, bo generalnie chodzi o to, czy, czy parafia, sprzedając tam część tej nieruchomości, powinna zwrócić bonifikatę, bo z tego wywodu pana Klejny zrozumiałam, że kwota, która tej bonifikaty jest wymieniona w akcie notarialnym, że uważa, że powinna być ta kwota bonifikaty przez zwrócona, a burmistrz powinien się zwrotu tej bonifikaty domagać. Więc chciałabym podkreślić, że zgodnie z artykułem sześćdziesiąt osiem ustęp trzy ustawy o gospodarce nieruchomościami jest uregulowana sprawa bonifikaty z tytułu zakupu czy zbycia nieruchomości, która jest wpisana do rejestru zabytków. I chcę tu jednoznacznie powiedzieć, że bonifikata tego typu z tytułu nabycia zabytku nie podlega zwrotowi w razie zbycia nieruchomości w dowolnym terminie. Wprawdzie artykuł sześćdziesiąt osiem, który mówi o zwrotach bonifikaty, dotyczy bonifikat ustalanych przez Radę przy zbyciu mieszkań. Mamy jest szereg wywołanych tytułów określonych, gdzie bonifikata, jeżeli w ciągu pięciu bądź dziesięciu lat nieruchomość zostanie sprzedana, to bonifikata taka podlega zwrotowi. Natomiast ten artykuł sześćdziesiąt osiem ustęp trzy, on dotyczy bonifikaty tylko i wyłącznie nieruchomości, nieruchomości wpisanych do rejestru zabytków i te bonifikaty To znaczy chciałam jeszcze powiedzieć, że w ogóle pięćdziesięcioprocentowa bonifikata to jest jakby z tytułu ustawy. Ona przysługuje przy ustalaniu ceny nieruchomości wpisanej do zabytku. Taką cenę obniża się o pięćdziesiąt procent. Z tym, że Rada może taką bonifikatę obniżyć lub podwyższyć. I tutaj w tym przypadku zbycia tej nieruchomości bonifikata przez Radę w dwa tysiące przed zawarciem aktu notarialnego była podniesiona tylko o cztery procent. Ale jeszcze raz podkreślam, że pan burmistrz nie miał prawa, żadnych podstaw prawnych, żeby domagać się zwrotu tej bonifikaty przy sprzedaży części nieruchomości, yy, części nieruchomości przez parafię rzymskokatolicką, ponieważ ten typ, ten rodzaj bonifikaty nie uprawnia do żądania zwrotu, niezależnie kiedy ta sprzedaż, zbycie tej nieruchomości nastąpiło, w jakim czasie.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan Klejna. Woli wyjaśnień.
Pan burmistrz w tym takim bardzo emocjonalnym wystąpieniu dał wyraz temu, że kompletnie nie zrozumiał mego pytania. Kompletnie. Kompletnie. Dopiero w momencie, kiedy pani mecenas wkroczyła do akcji, myślę, że ta sprawa została zdecydowanie bardziej wyjaśniona. Ja nie występuję w roli straszaka. Ja zadałem konkretne pytanie, konkretne pytanie i pan nie tylko z powodu na to, że toczy się akcja Przyjazny Urząd, pana obowiązkiem jest udzielenie mi odpowiedzi. Pan na zadane pytanie brzmiące z grubsza w ten sposób, czy wystąpił pan o zwrot określonej sumy pieniędzy, nie odpowiedział w ogóle. Pan mi podpowiada, co ja mam uczynić, że mam iść w kierunku prokuratora. Pan mi nie odpowiada na pytanie. Kompletnie. I teraz wracając do y, y, odpowiedzi pani mecenas. Nie jestem prawnikiem, w związku z tym no, mam zdecydowanie większe y, pole manewru polegające na możliwości popełnienia błędu. Niemniej jednak y, w tej chwili słowa padają tylko przeciwko słowom. Pani mecenas zacytowała określony, y, y, określony artykuł określonej ustawy. Nie zawsze to człowiekowi w życiu wychodzi, ale staram się to, co robię, no, robić w miarę dokładnie, czyli na to belferskie stare trzy plus. I teraz pozwolę sobie pani mecenas, odpowiadając niejako pani, która wstąpiła w gorset burmistrza, odpowiadając za niego, i powiedzieć rzecz następującą. Zgodnie z artykułem sześćdziesiątym ósmym ustawy Ustęp pierwszy, punkt szósty ustawy o gospodarce nieruchomościami właściwy organ może udzielić bonifikaty. To zostało udzielone. Ja i, i, i nic na ten temat nie mówiłem w swoim zeznaniu. Jest okej, zostało udzielone i trzy krzyże. Ale teraz w myśl ustępu drugiego artykułu sześćdziesiątego ósmego cytowanej wyżej ustawy, a więc o gospodarce nieruchomościami, jeżeli nabywca zbył nieruchomość lub wykorzystał na inne cele niż uzasadniające udzielenie bonifikaty pod upływem dziesięciu lat, w przypadku lokali mieszkalnych przed upływem pięciu lat, jest zobowiązany do zwrotu udzielonej bonifikaty po jej waloryzacji. To według mnie, z tym, że jak powiadam, no nie jestem prawnikiem, w związku z tym mam prawo się mylić, bardziej jak pani. To, co pani cytowała, dotyczyło sytuacji sprzed sześciu lat. W międzyczasie nastąpiła zmiana tej ustawy. Ale podkreślę po raz trzeci, być może się mylę. Chcę powiedzieć tylko jeszcze tyle, że zwrot owych pieniędzy następuje na żądanie właściwego organu. W tym przypadku siłą rzeczy burmistrza miasta Lubawy. Niejako puenta tej ustawy, ta otoczka taka, powiedziałbym, publiczna, jest tego rodzaju. Ustawodawca, wprowadzając przepis pozwalający na udzielenie bonifikaty od ceny sprzedawanej nieruchomości, ustalił powyższe ograniczenia, a więc te dziesięć i pięć lat. Ograniczenia miały służyć zabezpieczeniu przed zbyt łatwym i pozbawionym należytej kontroli sposobem umniejszania środków publicznych. O fakcie zbycia nieruchomości burmistrz powiadany, powiadamiany, przepraszam, jest każdorazowo przez notariusza, który obligatoryjnie przesyła odpisy aktów notarialnych. Nie może więc burmistrz nie posiadać wiedzy, że parafia zbyła część działki, której stała się posiadaczem w wyniku zamiany. A teraz a propos podpowiedzi, ponieważ no, słowa padają przeciwko słowom. I ktoś, kto nie siedział, powiedzmy, w internecie, powiedzmy, artykule, paragrafie, no jest, jest bezradny. Słucha, a Klejna coś tam nawija, pani mecenas coś wytłumaczyła klarownie. Sprawa jest prozaicznie prosta. W dniu osiemnastego maja tego roku zgłosiłem popełnienie przestępstwa przed udzieleniem mi niejako podpowiedzi przed pana burmistrzem.
No proszę.
I tyle tego. Dziękuję.